Cześć jeszcze raz. Jak widzicie, wróciłem znowu z akumulatorem FroggieX do Xbox One. Ja go przymierzyłem po rozbiórce do pada od Xboxa i niestety mam złą wiadomość. Nawet z tą częścią plastiku, co została, on nie ma opcji, żeby pasował. Patrzcie, tutaj jest ok, ale ta część powinna się schować w tym plastiku, więc albo byście musieli go wyciąć i to dosyć mocno, ale to trzeba rozebrać pada albo się bawić brzeszczotem. No, tak de facto musielibyście się wgryźć aż tutaj w ten plastik prawie przy zaczepie, czyli wyciąć cały ten fragment prostokątny tutaj. No, nie ma to absolutnie sensu, więc absolutnie nie nadaje się w tej formie do pada z serii SX. Ja na początku oczywiście się pomyliłem i wsadziłem go sobie w ten sposób, przez co zwarłem akumulatory, bo tutaj te dwie blaszki są połączone ze sobą, one nie są podpięte do żadnego układu, one mają po prostu tworzyć układ szeregowy. Tu jest plus i tu jest minus, albo na odwrót, już sam nie wiem, nie, tu jest minus, tu jest plus na dole. I akumulatory tutaj tak samo są, czyli tu jest minus, tu jest plus i w tej formie powinien być. Ogólnie pad na tych akumulatorkach działa. Wypadło mi to. Ja Wam zaraz to pokażę. Kurczę. Złośliwość rzeczy martwych. Tak. I żeby Wam pokazać. No właśnie nie ma połączenia, jak go tak ręcznie dociskam. Teraz powinno być. Jak widzicie, pad miga, czyli dostaje zasilanie.
Jakby coś pokombinować i porobić tutaj pewne modyfikacje, to by to działało, ale trzeba się pozbyć płytki, akumulatorki. Szczerze, jeśli potrzebujecie akumulatora, który będzie mało zajmował miejsca i możecie go zabrać w podróż, to prawdopodobnie wybrałbym zestaw akumulatorków z Newela, które można ładować z USB-C, z dowolnej ładowarki. I najlepiej wtedy podłączać do jakiegoś portu USB, nie wiem, no. Przypuśćmy, żeby nie targać dodatkowej ładowarki, a jak mamy mocną ładowarkę 5V, to żeby czasem nie doszło do jakiegoś niebezpiecznego zwarcia, to podłączyć do portu USB, nie wiem, w telewizorze, w komputerze, jeśli go zabieramy, tak po prostu, żeby dostawało te pół wata, bo pół wata na dwa akumulatorki tego typu to powinno być mniej więcej optymalne ładowanie, żeby nie skracać ich żywotności, bo jak tutaj dowalicie większe natężenie prądu, no to sorry, ale będzie to miało znaczenie, bo ja nie wiem, czy ma jakieś ograniczenie na wejściu. Tutaj nie ma żadnej informacji na tym. Już wiecie, że ani z tą częścią, ani z tą częścią obudowy nie ma możliwości zamontować tego w padzie. Zeszlifować ten plastik tutaj, no to też jest kiepski pomysł, bo płytka jest do tego przymocowana, trzeba by mocno, mocno, mocno się bawić. Ja sobie wyciągnę blaszki, żeby mi po prostu nie było połączenia. O, jak widzicie, taka jest różnica. Plastik musielibyście bardzo mocno ściąć, przez co straciłby połączenie. Byłby tylko przykręcony do tamtej części, o ile tamta część też by się ostała. No. Powiem tak, dla mnie za dużo kombinacji. Do Xbox Series SX kosztuje dwa razy więcej akumulator, nie 23 zł, a 46 jakoś tak? A może nawet więcej, bo ja nie jestem teraz pewien, jaka jest cena aktualnie. Kupiłem to na x-komie. To takie nietypowe. W ogóle mam okropne ziarno podczas nagrywania, ale cóż zrobić. Mam tu słabe oświetlenie aktualnie. O, i znowu 6 minut materiału nagrałem, chociaż tak de facto chciałem się streścić w jak najmniejszej ilości czasu, ale jak widać nie da się czasem. No, fajne jest to, nie powiem. Gdyby za te 25 zł dało się kupić ten sam akumulator tej samej marki, tylko do Series SX, uważałbym to za super rozwiązanie.
Po to, żeby po prostu nie targać ładowarki modelarskiej, ani ładowarki takiej gniazdkowej, ani jakiejkolwiek innej, nawet podstawki głupiej do tej, tak jak ten Speedlink na moim kanale, z tego względu, no, że to zajmuje dużo miejsca, tak? A tak bierzecie sobie pada do znajomego, gracie sobie na przykład całą mniej więcej dobę, ale że spędzacie więcej czasu na chacie u kumpla albo u znajomych, bo planowaliście jakiś tam dłuższy okres czasu sobie pograć, no to podpinacie wtedy sobie po prostu do ładowarki na mikro USB. Można sobie malutki kabel ogarnąć albo ten długi i wam się potem ten pad ładuje. No jest to eko rozwiązanie, chociaż z drugiej strony jeśli kupicie baterię i pojedziecie na bateriach, to też nic złego się nie stanie jak dla mnie. Rozwiązanie jest takie w miarę, gdybyście mieli ten lepszy akumulator. Bo mnie się nie podoba to, że na przykład ja muszę ładować te akumulatorki z GP i otwierać tą klapkę. To ma zawsze wpływ na żywotność plastików, tych zaczepów. Potem to lata, trzeszczy i tak dalej. Może trzeba będzie potem podklejać, bawić się żywicą epoksydową. No nie powiem, no. To jest prawie idealne. To by bankowo pasowało, gdyby były te zaczepy w innych miejscach. Tylko że znowu ta część nie pasować będzie i to jest akurat największa bolączka tego modelu. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Ja odradzam zakup do nowych padów. Jeśli macie pada od starego Xbox One, super sprawa, 23 zł, macie fajny akumulatorek ładowany z USB mikro. W zestawie jest oczywiście kabel, jak było na unboxingu. Ekonomiczne podejście i eko, tak de facto. Nie wiem, jaka będzie żywotność, może czasem te chińskie akumulatorki bywają lepsze niż Eneloopy, bo miałem i takie akumulatorki, że po prostu są nie do zajechania i nie produkcji Enelopa, czy tam Panasonica. Więc jak najbardziej da się, da się. Kiedyś niektóre ogniwa były produkowane lepszej jakości niż teraz, więc cóż tu więcej powiedzieć. A propos domykania akumulatorka w obudowie po otwarciu nie ma problemu, o dziwo. Spasowanie nie jest super, ale jednak jest ok.
A, i już go podłączałem do ładowania. Tu świeci się ładna czerwona dioda, bardzo mocno, więc po zamknięciu obudowy może i tak denerwować, ale jest to do zaakceptowania jak dla mnie. Jak widzicie, tutaj są takie jakby miejsca na zaczepy. Są miejsca na zaczepy i dokładnie zaczepiają się tutaj te rożki. Tutaj te, co pokazuję paznokciem. Więc tak jak radziłem, należy sobie lekko odgiąć obudowę od tego, żeby otworzyć tą stronę. Tą stronę odginacie. Tą stronę odginacie i tutaj robi się luka i tu wsadzacie śrubokręt albo coś do podważania i podważacie w górę znowu, w tą stronę. I wtedy wyskoczy z tych zaczepów i już dosyć mocno zyskuje na luzie. Potem wystarczy sobie tylko lekko podważać tutaj po obwodzie i można działać. No, to by było na tyle. Trzymajcie się. Hej.